Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Alex and the Books.
Dobry.
Ja jestem Alex, to są moje books.
Ja jestem Marcin. <laughs>
<laughs> Z nami jest nasz piesek, który kocha herbatę, dlatego mam herbatę ze sobą, a nie na podłodze, żeby było mi wygodniej, bo okazało się, że Freddy kocha herbatę.
Rozdaję swoje te. Całe szczęście.
Uwielbia ją dudlać nam z kubków, jak tylko jest do nich dostęp. Na razie bawi się tam, zobaczymy, co będzie później.
Jak będą jakieś niepokojące hałasy spoza kadru, to znaczy, że, że Freddy działa.
Tak. I żeby nie było, że Marcin jest takim wyrodnym partnerem, który siada na fotelu, kiedy ja nie siadam na fotelu, to ja mu kazałam usiąść na fotelu, bo jest moim gościem.
Tak.
E, po prostu się martwię.
Tak było.
Dzisiaj nagrywamy, mm, wybieramy książkę po pierwszym rozdziale.
Mhm.
Dlaczego w ogóle nagrywamy ten film? Bo pomyślałam, że moglibyśmy w innym filmie podzielić się wrażeniami z tych książek. Poza tym nigdy...
Z tej książki.
O, właściwie z tej książki, tak, masz rację, bo wybierzemy przecież tylko jedną. Zasady są takie, że oboje wybieramy ze wszystkich półek, bo są tu i książki Marcina, i moje, e, trzy książki. E, dajemy je sobie wzajemnie.
Mhm.
E, każdy z nas czyta po jednym rozdziale z tej książki. Opowiemy Wam oczywiście po każdym, e, każdej jednej e, z tych książek, o czym mniej więcej wydaje nam się, że jest. Możemy też powiedzieć, dlaczego w ogóle wybraliśmy sobie nawzajem te książki.
Czyli każda, każda osoba przeczyta trzy rozdziały trzech różnych książek.
Dokładnie tak.
Po jednym.
I na koniec wybierzemy sobie jedną z tych książek i będziemy ją czytać.
Tak.
Potem myślę, że w jakiś sposób się z Wami podzielimy, czy nam się podobało, czy nie. Tak jak już wspomniałam wcześniej.
Będzie ci się podobało na pewno.
Ehm, no zobaczymy. <laughs> Ja wybrałam Marcinowi ze swoich półek i ze swoich książek, dlatego że wiem na pewno, których książek z moich nie czytał. Nie wiem, których ze swoich, dlatego po prostu uznałam, że tak będzie mi prościej.
No cóż.
E, to są dla nas niespodzianki, żadna z nas nie wie, co sobie wybraliśmy, nie patrzyliśmy. Ja uznałam, że to będzie zabawne.
Tak.
E, I myślę, że możemy je wyciągnąć.
Dlatego ja teraz też nie jestem pewien, czy ty to czytałaś.
Czy ja nie czytałam którejś z nich?
Czy czytałaś, bo ja byłem tak uczynny, że wybrałem książki z twoich półek, a nie z moich.
No dobrze, zobaczymy.
Wybrałem.
E, jedną czytałam.
Ajajaj, jestem głód.
Jestem Good czytałam, tak.
Nikt nie odpisuje, nie czytałeś?
Nie czytałam.
Ja to chciałem przeczytać.
I Śmierć Julika Ojiego też nie czytałam.
No i super, to muszę wybrać jeszcze jedną.
Także super. Także dajcie Marcinowi chwilę. Back to the studio!
Mam trzecią, mam trzecią.
<laughs>
Trzecią stwierdziłem, e, że wezmę ze swojego regału. Ze swojego regału Dziennik Kasztelana.
Uuu. Ojej.
Jest krótka, nie czytałeś.
Nie.
Nie czytałeś. <laughs> Co to? Ale po zaskoczeniu yy, mieszane uczucia?
Yy, to jest autor książki, której z, ze starej szkoły, której ja nie chciałam czytać, czyli Ostatniej Arystokratki, bo mnie totalnie nie interesowała.
Aha.
Ale to są takie komedie, więc ja wiem mniej więcej, o co chodzi. Okej. No ale dobra.
Zobaczymy. Pamiętajmy, że to jest jedna z trzech, są trzy, także będzie dobrze, będzie dobrze.
Nie będę, nie będę oceniać, nieważne.
A twoje?
Mm, moje książki wyglądają następująco. Ja wzięłam Marcinowi wszystkie ze swojej półki.
Uuu,
To są krótkie książki, dlatego że w ogóle uznałam, że po prostu, żebyś nie miał zbyt wielkiego obciążenia yy, i nie było stresu związanego z tym.
No, moja też. Mhm.
Pierwsza z nich to Grobowa cisza, yy, żałobny zgiełk, dlatego że przeczytałam ją w zeszłym roku mniej więcej w tym okresie i uważam, że jest znakomita na ten okres. To są opowiadania, które troszeczkę się ze sobą łączą, ale nie do końca. Sam będziesz musiał odkryć, o co chodzi. I jest to znakomita literatura, po prostu coś wspaniałego. Nie mam nic więcej do dodania.
Ja to mam też na swojej półce, nie?
Ehm, tak, masz. Spojrzałam przed chwilą. E, są też Myszy i ludzie Steinbecka, czyli no klasyka po prostu, bo jeszcze nie czytałeś, a to jest króciutkie i naprawdę świetna powieść, a raczej powi- powi- powiastka.
Powiastka.
<laughs> I ostatnia to jest moje odkrycie w tym roku. Bardzo się dobrze bawiłam na tej książce, w sensie była bardzo klimatyczna i fajnie napisana.
In English.
I tak, i angielski jest prosty, więc nie będzie tutaj problemu ze zrozumieniem, e, o co tak naprawdę chodzi, czyli The Woman in Black. Możemy razem potem obejrzeć ekranizację z e, Radcliffe'em.
Radcliffe'em.
Także myślę, że zobaczymy po prostu, co Ci się najbardziej spodoba.
Mhm. Mogę wybrać wszystkie trzy? <laughs>
Haha! No nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Widzicie, jak ja dobrze wybieram?
Ojej, jeś. Ja wybrałem trzy pozycje. E, trochę na ostrzał, trochę, trochę losowo, ale s, e, nikt nie odpisuje. Bardzo chciałem przeczytać, jak wyszła.
Mhm.
E, I wciąż się za to zabieram, także jak przeczytasz, jak ją wybierzesz, to potem zdecyduję, czy szybko ją przeczytam, czy trochę później.
Ciekawe, bo ja wybrałam Ci książki, które ja chcę, żebyś przeczytał, a Ty wybrałeś mi książki, które Ty chcesz przeczytać.
Trochę tak, ale też jedną, jedną Dziennik Kasztelana to też właśnie czytałem parę lat temu w okresie świątecznym i też mi się podobało, bo tam też taki motyw Starego Zamku w okresie jesienno-zimowym jest, także to może Ci się spodobać.
<laughs> Ale Kasztelana czytałeś, więc... No dobrze, zobaczymy. No dobrze.
Coś w temacie też, w, w klimacie tego w koszt księgarza, pamiętnik księgarza?
Okej.
Coś to chyba tak się nazywało.
Tak, chyba tak.
I Śmierć Viveka Ojiego, to jest ciekawy tytuł. To tylko zerknąłem, że jest bardzo podobny do Niezapo- Kroniki Zapowiedzianej Śmierci Marqueza, która mi się podobała, więc stwierdziłem, że może Ci się spodoba, zwłaszcza, że jest na twoim regale.
Okej. No cóż, jest na moim regale, nie da się ukryć, także na pewno jest do czytania. E, spoko. To w takim razie zaczniemy sobie od pierwszej książki. Myślę, że możemy zacząć od Tajfuna.
To ja ci też dam telefon, patrz.
Tak, no właśnie o to chodzi.
Dobra.
<laughs> Dobrze, zabieramy się, słuchajcie, za czytanie.
Jeden rozdział.
Jeden rozdział.
jedenaście stron. <laughs>
Okej, udało nam się przeczytać e, pierwszą książkę z zestawienia.
Tak.
E, obie te książki są, tak, jak ustaliliśmy.
Ambitne. Tajfuny. Mhm.
Mhm.
E, mocna to była lektura, ale no, w, ja z mojej strony mogę powiedzieć, że nawet jak tej książki nie wybiorę, no to i tak e, wkrótce ją przeczytam, bo bardzo mi się spodobała. To opowiadanie było o kobiecie, która Kupuje dwa kawałki tortu dla nieży- swojego nieżyjącego dziecka. Także ogólnie jako osobne nawet opowiadania było bardzo e, poruszające i ładne. E, także jeśli to potem się układa jeszcze w, jeszcze w swój własny, wspólny obrazek, no tak jak mówiłaś, nie wiem, to jest...
To znaczy, generalnie um, ten początek tej książki jest mocny, bo pamiętam, że też miałam takie, że autorka zaczęła z wysokiego C, ale generalnie może nie jest to wspólny obraz, ale po prostu są pewne elementy wspólne, które sprawiają, że masz ochotę czytać dalej i nie możesz się oderwać.
Mhm. Ładnie powiedziane. Okej, okej.
Więc to jest ważne i niewiele można powiedzieć o tym, o tej książce, kiedy przeczytasz tylko jedno opowiadanie, no bo tak naprawdę to jest zbiór, więc każdy z nich jest też osobną historią, więc im więcej przeczytasz, tym więcej możesz powiedzieć o klimacie też, który panuje.
Mamy tutaj dobre preludium, tyle można powiedzieć. I widzę, że ta, to jest autorka Ukochanego Równania Profesora.
Tak.
Książki, która była w porządku, także myślę, że, że to jest dobre, dobry wybór, dobry wybór.
Też ostatnio przeczytałam, więc potwierdzam. Ja natomiast mam książkę Nikt nie odpisuje i to jest książka o młodym mężczyźnie, który podróżuje, który w trakcie podróży poznaje ludzi, nadaje im numery, ale tylko tym ludziom, którzy podają mu swój adres, dlatego że on później pisze do nich listy.
Dobra.
I jak możemy się domyślić z tytułu, prawdopodobnie nikt mu nie odpisuje. On podróżuje też z pieskiem. Trochę o tej podróży, o tym, jak ona wygląda w miejscach, do których przyjeżdża, opowiada, ale niewiele można się dowiedzieć jakby z, z początkowych rozdziałów. No mój pierwszy rozdział miał dosłownie półtorej strony, coś takiego.
Dwie strony. Mhm, mhm. Mój jedenaście, także no.
<laughs> Więc uznałam, że będę czytać dalej, więc przeczytałam do dziesiątego rozdziału.
Respekt.
E, I to, co wysuwa się na pierwszy plan, kiedy myślę o tej książce, to to, że w porównaniu z na przykład Frankensteinem, którego czytam teraz, to ta literatura tutaj konkretnie południowo-koreańska, em, ale w ogóle ta literatura, mm, czy to japońska, czy właśnie koreańska, jawi mi się troszeczkę jako taka beznamiętna e, i taka mm, pozbawiona uczuć, pozbawiona takich głębszych opisów. Bo oczywiście tak, ja mam też inne doświadczenie, no bo przesiadam się tak naprawdę z książki, w której opisów jest ogrom, e, opisów emocji, przeżyć wewnętrznych bohatera, a tutaj nie mamy na początek nic, oprócz po prostu rzucania takich suchych faktów, e, podróżuję, uważam o podróży to i to.
Bezpośrednio.
I to jest ciekawe. E, fajnie się czyta takie dwie powieści obok siebie, bo możemy zobaczyć, jak mocno różnią się między sobą te style, te to takie... Może jest to kwestia też pisarki, autorki.
E, natomiast no, różnica jest przeogromna. Ale e, przyznam szczerze, że kiedy się czyta te książki, to przez nie się troszeczkę płynie, a przynajmniej miałam tak i w przypadku tej książki, i w przypadku tej książki jest podobnie, że gdybyśmy nie nagrywali filmu, to myślę, że czytałabym po prostu dalej.
Mhm, to prawda.
I że ona by tak płynęła z tego, tak, jakby one są krótkie też, także łatwo jest po prostu zauważyć, że nagle minęło na przykład, nie wiem, sto stron, e, a my jesteśmy totalnie wciągnięci, zastanawiamy się, co się będzie działo dalej.
Mhm. U mnie też. Mhm. Zaangażowani w historię. A propos e, barwnych i długich opisów, to e, zastanawiałem się, czy nie dać do wyboru pana Tadeusza, ale stwierdziłem, że to będzie za dużo.
Nie, ja od razu powiedziałam, że to jest w ogóle niemożliwe. <laughs>
No cóż, następnym razem, Paweł.
Dajże spokój temu tatkowi.
Są, no będą okazje jeszcze, będą okazje.
Nie. Nie będzie.
Za, warto dać drugą szansę książce.
<laughs> Nie.
Mm.
Nie. Chyba że ty będziesz mi czytał, tak jak czytałeś na klipie.
Dobra.
Do tych pól malowanych zbożem rozmaitem.
Do tych pól malowanych zbożem rozmaitym, posrebrzonych pszenicą, pozłacanych żytem.
Pozłacanych żytem. Okej, lecimy z drugą książką.
Z drugim wyborem.
Zaczęliśmy dobrze, więc myślę, że może być tylko lepiej.
Ambitnie, mocno, także mamy wysokie C, jak to ładnie zostało powiedziane.
Ja pomyślałam, że to jest dobry moment na Dark Side of the Moon.
Dark Side, no. <laughs> No to puszczamy.
<laughs> Po prostu ciemną stronę mocy.
Mamy tutaj winyla, także lecimy.
Bum, bum. Lecimy z tym. Nie, czytamy teraz.
E, mroczna, mroczna literatura i ja wybrałem Śmierć Viveka Ojiego, no bo mamy śmierć w tytule, także możemy dopasować tutaj e, mroczne klimaty.
Well, let's see.
Spróbujemy, jak to wyjdzie.
Let's find out. Pierwszy rozdział.
E, dwadzieścia jeden strony.
Dobra, dobra.
Do zobaczenia jutro.
Czy tu jest od razu drugi rozdział? Aha. Pierwszy rozdział ma, słuchajcie, jedno zdanie. <laughs> I can't! Ale to ty wybierałeś. dwadzieścia jeden, tak? Dobrze, to ja wezmę sobie na dwudziestą pierwszą stronę i będę czytać do dwudziestej pierwszej strony.
Kochanie, nie przejmuj się.
Nie no, przecież, przecież nie przeczytam jednego zdania.
Jak ja mam dwadzieścia jeden stron po angielsku, to mi to zajmie, wiesz.
Tego dnia, kiedy umarł Vivek Oji, spalili targ.
Ej, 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 to są spoilery.
To jest pierwszy rozdział.
Umarł Vivek Oji, no. Detale, detale.
E, ja i Marcin skończyliśmy już drugą książkę.
Mroczną, e, e, mroczny. E, drugi...
Tu też jest mrocznie.
Mm, uf, cały czas mi paruje ta historia w głowie. <laughs>
Okej. A jak ci się podobał pierwszy rozdział?
Ciekawe. O facecie, który ma posiadłość na odludziu, e, który jest namawiany do opowiedzenia mrocznej historii w dzień przed e, świętami. I twierdza, i stwierdza, że nie będzie jej opowiadał, bo jest zbyt mroczna, e, więc ją napisze.
I właśnie tą napisaną historię będziemy, prawdopodobnie będziemy jej świadkami, bo to pierwszy rozdział był takim wstępem. Ciekawe, ciekawe. Cały czas jakby to jest perspektywa pierwszoosobowa, czyli widzimy i myślimy jego myślami, jego perspektywą i cały czas słyszałem tylko głos Daniela Radcliffe'a <laughs>
Tak? O, okej. To nie pomyślałabym o tym, kiedy czytałam tę książkę.
z filmu.
E, ale może dlatego, że ja dawno, dawno temu oglądałam ten film, więc już nawet nie pamiętam. Nie pamiętam nic praktycznie z tego filmu, więc fajnie mi się czytało tą książkę.
O, no obejrzymy jeszcze raz, obejrzymy.
E, także mam nadzieję, że będzie Ci się podobał. A jak język?
Chyba.
Przyjemnie?
Spoko, damy radę, no pewnie, będzie git.
Okej. E, spoko. Ja mam tutaj tą śmierć Viveka Ojiego, bądź Ojiego, nie jestem pewna. E, to jest generalnie powieść, która dzieje się w Nigerii. Mm, mamy e, czarnego chłopaka, który umiera i o tym jest w pierwszym rozdziale, który ma jedno <laughs> zdanie. Ja sobie czytałam, e, kiedy Marcin czytał swoje, dlatego że no jakby było to bardzo nie fair, że Marcin miał dwadzieścia stron, a ja jedną.
Po angielsku? A to jedno zdanie po polsku.
O, sorry. Ale nie wybierałam tego specjalnie. Ale przyznam Wam szczerze, że mam problem już teraz, bo mam dwie książki i obie mam ochotę czytać dalej. E, to jest książka, która opowiada e, na początku o, w dużym skrócie telegraficznym, o związku rodziców Viveka, jak się poznali, e, również o związku brata e, ojca Viveka, jakby o jego synu, że ci dwaj się ze sobą zaprzyjaźnili, byli ze sobą bardzo blisko. E, I my dostajemy takie przebłyski, co się wydarzyło w ich życiu, kiedy on odszedł, ale nie wiemy dlaczego i jakby co jest przyczyną tych wszystkich wydarzeń e, późniejszych. I powoli jakby wchodzimy w życie tych ludzi i to jest takie zwyczajne życie. Em, takie życie codzienne. Rodzice Viveka bardzo, bardzo chcą wysłać go do Stanów, e, do Ameryki, e, na, do koledżu, z tego co rozumiem. Więc chodzi na różne kursy przygotowawcze razem ze swoim kuzynem, żeby po prostu e, było mu raźniej, bo inaczej pewnie nie chciałby na nie chodzić. No i więc chłopaki jakby dzielą ze sobą całkiem sporo czasu, tutaj jest dorastanie, jest młodość, jest dojrzewanie i to wiecie, jest często takie.
Czyli my w pierwszym rozdziale dowiadujemy się, że umiera, a w drugim poznajemy jego historię.
Tak, zaczynamy poznawać historię jego ojca i jak to się stało, że e, zaczął być z jego matką. Tak.
Się nie, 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 nie przywiązuj się do bohatera, bo umiera.
Później, <laughs> później jest też w ogóle perspektywa tego kuzyna.
Mhm.
E, I on opowiada jakby historię z jego strony. Mm, także my niewiele, przez pierwsze pięćdziesiąt stron niewiele było momentów, kiedy...
pięćdziesiąt stron już przeczytałeś? No.
Tak. Nie, niewiele było momentów, kiedy mogliśmy rzeczywiście tego Viveka poznać, bo na razie widzimy wszystko to, co dookoła. E, I jego relacje z kuzynem, i relacje jego rodziców, i relacje jego wujostwa, e, i to, jak spędzali razem dnie i tak dalej.
Więc jest to ciekawe, bo pierwszy właśnie moment, kiedy ja poznaję, co on może myśleć, to jest, słuchajcie, czwarty rozdział. Także podoba mi się bardzo, bo to nakreśla obraz odnoszący się do tego chłopaka z każdej strony i z wielu różnych perspektyw i to jest coś bardzo fajnego, także na ten moment jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona.
Co? Ale to też miałeś podobny wątek w, w tych przekleństwach niewinności. Tylko tam nie miałeś perspektywy tych dziewczyn.
Tak, nie miałam perspektywy dziewczyn. Tutaj ta perspektywa się pojawia w pewnym momencie w końcu. Ona jest krótka, co prawda, ale myślę, że będzie jej może trochę więcej.
Mhm.
A tam też ta mizoginia mi się nie podobała w Przekleństwach Niewinności i to takie traktowanie przedmiotowe kobiet.
Faceci.
Więc... Więc myślę, że to był mój główny problem. I teraz jest ostatnia książka.
Trzecia. Mm, najlżejsza chyba. Jeśli tutaj, jeśli chodzi o lekkość książki, a tu jeśli chodzi o lekkość fabuły.
Tak, zdecydowanie. Ta jest chyba najkrótsza. Um, tu nie ma rozdziałów, więc powiedziałam Marcinowi, żeby przeczytał po prostu pierwsze pięć stron. I...
Pierwsze parę zdań i będzie moje.
Okej.
A tutaj e, zobaczmy, ile to mam, bo to będzie pierwszy dzień tak naprawdę pewnie, więc będzie miało parę... Uuu,
Okay.
dwie i pół strony.
Wow, się naczytam dzisiaj jak szalona.
Ja wiedziałem, co wybieram, nie?
No, zdecydowanie, ja po prostu jesteś dla mnie zbyt łaskawy.
Nie powiem, że nie. <laughs>
Poczytane.
Poczytane, poczytane, trzecia książka za nami, słuchajcie.
Brzmisz tak, jakbyś miał wyzionąć ducha.
Przebieg, przebieg maraton.
Jest to swego rodzaju maraton.
Hmm. No, taki sprinterowy, trzy sprinty.
Tak. Jak ci się podobają myszy i ludzie?
E, Powieść drogi, jak póki co mi się wydaje, trochę, bo oni idą.
Przestaną.
Przestaną iść. Podoba mi się, bo to jest relacja dwóch ludzi, którzy są zupełnie inni i rozmawiają ze sobą. Także no, bardzo lubię ten motyw, lubię ten motyw rozmowy, także myślę, że jeśli jej nie wybiorę, no to na pewno wkrótce ją przeczytam, no bo Steinbecka cały czas się zabiorę, za niego zabieram i jeszcze się nie zabrałem, także myślę, że na pewno prędzej czy później do niego dotrę.
To jest bardzo ciekawa książka.
To? Czy to?
Eee, to. Mm, Myszy i ludzie to bardzo krótka powieść slash historia.
Wiadomo.
E, natomiast ym, bardzo mocno przypominała mi książkę Stephena Kinga. Jest tu taka postać, która... Ty nie czytałeś Zielonej Mili, ale jest tu taka...
A, zielona, ale wiedziałem, że zielona mila.
Bo jest tu taka postać mężczyzny takiego prostego bardzo,
<laughs> Prostego. No i w sensie no takiego bez piątej klepki.
dobro, prostolinijnego.
Tak.
Yy, I to, co jest ciekawe, to to, jak ta postać jest przedstawiana później. Yy, Także jestem Bardzo zaintrygowana, jak Ci się spodoba.
Okej, okej, okej.
Szczególnie, że to jest, przyznam szczerze, no taka historia w pigułce tak naprawdę. Nie wiem, ile ta książka ma, sto stron?
sto dwadzieścia.
No właśnie. Także myślę, że to jest na jedno popołudnie. Albo na jeden dzionek taki po prostu.
Śmiała teza, śmiała teza.
Okej. E, no to może dla mnie po prostu. Co tu dużo mówić.
Spoczko.
Ale cieszę się, że Cię zaciekawiło.
Zaciekawiło na pewno.
E, tu mamy Dziennik Kasztelana.
Dziennik Kasztelana.
E, to jest, myślę, taka komedia w formie dosłownie dziennika.
Tak. Tak.
E, mężczyzny, który obejmuje posadę kasztelana w jakimś zamczysku, gmachu, e, w, na takim, jak to powiedzieć ładnie, tak, <laughs> na odludziu.
Odludziu.
No i dzieli się z nami swoimi przeżyciami. Z początków, oczywiście, przynajmniej mi na razie, z początków swojej nowej kariery. No i my nie, nie do końca wiemy, co tam się wydarzyło i w sumie nie musimy wiedzieć, bo i tak buja. Jest to rzeczywiście zabawne i bardzo szybko się to czyta, bo po prostu jest to zbiór dni, opisów dni, tego, co tam się dzieje i takich po prostu abstrakcyjnych sytuacji, których jest świadkiem często e, też jednym, jednym z uczestników.
Mhm. Surrealnych można.
Mm, dziwne, ale ciekawe.
No to już wiemy, że to nie będzie ten wybór, nie? To już wiemy.
E, tak, nie mam na razie moodu na to, ale myślę, że jak już zaczęłam to czytać, to przeczytam to niedługo, bo to też nie jest długie, to jest,
No cóż. Dobra, dobra. Aha. Przeczytasz to, kochana, dwa popołudnia.
to jest dosłownie książka, którą można sobie wziąć do pociągu i przeczytać, a że ja niedługo będę pociągiem jechać w tym tygodniu, to myślę, że może sobie wezmę.
Jedno. Jest.
Zobaczymy, jak mi wyjdzie z innymi wyborami. Przyszedł moment, aby zadecydować, co będziemy czytać.
Wyboru. Można wszystkie trzy? Po kolei?
Ale którą pierwszą?
Hmm.
Najgorzej.
Dobra, przypomnijmy, co mamy. Ja mam myszy i ludzie.
Kandydatka numer jeden. <laughs> Trójkę!
Kandydat numer dwa. Jeden.
Trójkę wybierz, panie!
Grobowa cisza, żałobny zgiełk. E, Woman in Black i Myszy i ludzie. To z mojej strony.
Z mojej strony nikt nie odpisuje. Jeden malutki piesek, który bardzo chce spać i denerwuje się, że tu gadamy nad głową. Eee, śmierć Viveka Ogiego oraz dziennik Kasztelana.
Dziennik Kasztelana.
No i co, Marcin, co ty nam powiesz? Mm.
Grobowa kobieta, myszy.
Grobowa kobieta i ludzie.
Ale myślę, że zrobimy tak.
Life ain't easy, boy.
Bo Myszy i ludzie to jest tak krótka powieść, że to przeczytam innym razem. Ale
Okej, jestem w szoku, bo myślałam, że powiesz, to przeczytam.
nie, nie, bo w sensie to jest takie, że nie wiem, nie wiem, ale ja wiem, że to, to przeczytam wkrótce, wkrótce, bo teraz już wiem, o czym jest, także na pewno szybciej do tego się zabiorę, niż gdybym nie znał tego pierwszego rozdziału, to znaczy wstępu.
No dobrze. Mhm.
Jeśli chodzi o Woman in Black i Grobowe ciszy żałobny zgiełk, to zrobiłbym to tak, że najpierw przeczytałbym Grobową ciszę, bo właśnie sk- skończyłem po prostu przed chwilą, dosłownie parę godzin temu książkę po angielsku i trochę chcę, żeby mi głowa odpoczęła od angielskiego, więc zrobię sobie tę grobową ciszę i grobową ciszę i żałobny zgiełk, bo już rok temu mi ją polecałeś.
A, wygrała. Książkę po angielsku. Od angielskiego, rozumiem. Mhm.
A Woman in Black myślę, że wkrótce przeczytam, bo też jest motyw świąteczny tutaj, bo a książka zaczyna się w Wigilii.
On jest tylko chwilowy.
A, no.
<laughs> To jest tylko mały.
No cóż, co było o świętach, to przeczytałem o świętach, także to co było to moje.
Well, what can I say?
E, także ta grobowa cisza, żałobny zgiełk na świąteczny klimat na pewno tytułowo będzie pasować.
No to bomba. O, na pewno.
Grobowa cisza, żałobny zgiełk.
Żałobny zgiełk, mega cheerful. Cheerful read.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
<laughs> Yy, bezapelacyjnie dwójka.
A z twojej strony? Drugie.
Dwójkę wybrałam, panie.
No cóż, też lubię dwójkę.
E, bo to mnie po prostu tak wciągnęło. E, I to będzie smutne, na pewno.
No cóż.
E, I to jest coś nowego, to są rejony, w które się nie zagłębiałam dawno, czyli Afryka, Nigeria. E, ostatnio skończyłam mm, Krwawy Kobalt, to jest o Kongo, o wykorzystywaniu e, tamtejszych mieszkańców i surowców, e, mieszkańców do wydobywania surowców po to, żeby właśnie budować e, elektryczne samochody, nasze telefony, żeby tworzyć i tak dalej.
Hmm. Surowców.
I że cały świat wykorzystuje tą jedną e, społeczność, to, ten jeden kraj i to było niesamowicie straszne i wstydzę się, że jestem w takiej sytuacji czasem, w jakiej jestem życiowej i że jest mi tak dobrze, kiedy ludzie tak cierpią. Więc myślę, że to będzie kontynuacja trochę wątku mm, tamtego rejonu świata, może w ten sposób, bo z Kongiem nie ma to absolutnie nic wspólnego, żebyście mnie dobrze zrozumieli, ale poczułam tak, taki vibe z tą książką od razu, że po prostu o ile na przykład mm, nikt nie odpisuje, jest dla mnie właśnie za bardzo pozbawiona emocji na ten moment, ta jest troszkę bardziej y, z tymi emocjami, to myślę, że to będzie dobre przejście właśnie z Frankensteina, którego być może uda mi się dzisiaj skończyć, zobaczymy.
Mhm. Mhm. Okej. No cóż. Uuu. Ale to po tej śmierci możesz się zabrać za tą kronikę zapowiedzianej śmierci Marqueza, bo ona jest bardzo krótka, to ma tam sto stron nawet niecałe chyba, ale jest w podobnym temacie.
Mhm. No tak, ona jest wspomniana w opisie z tyłu, tak jak rozmawialiśmy.
Jest, jest, jest.
E, no więc tak, e, też widziałam parę fajnych książek na twojej półce. Mm, Zaułek Łgarzy?
Ja tam mam same fajne.
Zaułek... Z...
Zaułek Łgarza.
To to chciałabym przeczytać na pewno.
Wilsona. No. I ja to przeczytam. No. On, autor napisał Ulica Marzycieli, jedną z najlepszych książek, jakie w życiu przeczytałem. Jeśli ktoś się zastanawia, czy przeczytać, albo chce przeczytać dobrą książkę, to Ulica Marzycieli na pewno e, spełni wszelkie jego oczekiwania. Tyle powiem.
No, także tak się y, przedstawia nasz T B R do końca tego roku. To chcemy przeczytać.
This one. E, oby do świąt, bo w święta coś lżejszego trzeba wziąć.
Przybij piątkę. No zobaczymy, jak nam wyjdzie. Do świąt nie zostało wcale tak dużo czasu.
Oby. Tydzień, półtora, no. W sumie rzeczywiście.
Damy radę.
Będzie dobrze.
Dziękujemy bardzo za oglądanie. Musimy kończyć, bo nasz piesek musi iść spać.
Tak, Freddy odlatuje powoli.
I my trochę też, wiesz? I ilość razy, kiedy ziewnęłam na tym klipie, jest zatrważająca, a wcale nic mnie nie nudziło, tylko czuję, że mój mózg już potrzebuje...
To mnie tak tylko oczy się zamykają trochę.
Mm.
<laughs>
<laughs> To dlatego tak długo czytałeś te książki.
Tak jest.
Dobrze, zwijamy się. Do zobaczenia w kolejnym materiale.
Tak jest. See ya.
We're gonna keep it low.